Nie. Dotarliśmy do backroomsów. Nie wiemy, gdzie jesteśmy. Dostaliśmy na lotnisku takie zaproszenie od takiej pani, która jest obywatelką U S A, ale mówiła też po rosyjsku w połowie. Zaprosiła nas w to miejsce. Jesteśmy. Może nie o czasie, ale jesteśmy. I to wygląda jak backroomsy. Jest to trochę niepokojące.
Okay.
It's uh, jewelry, for example, epoxy.
Ah, look. It's from epoxy resin we do.
Ah, you have done it?
Yes.
Wow, that's very nice.
Wow.
It's handmade.
Uh, here, yes. Look.
How you do that things?
I'll show you.
Oh, I like it a lot.
It's epoxy resin.
You can... Оля, положи сюда, будет лучше им снимать.
Yeah.
Как вы делаете это?
No.
Это наклейки для ногтей, которые.
A, a na nails.
Nail, yeah, да.
Nails, yeah.
A, to są te ten, na paznokcie.
Wow.
Naklejki.
A, tak?
Yes. But you see, but
A, okay.
A.
how I make design, but but it's, you know, one time layer of epoxy resin like uh,
Wow, that's very
Слой, слои,
this.
nice.
один слой, one step, two step, three
Then I decorate it,
Mhm.
step, no, not
Okay.
then one more layer.
only one. We believe it's uh, this when um, people for uh, made something for
Seven dollars, five dollars. It depends what that.
Okay, and can I see uh, something made by
handmade and very development his mental
Okay.
artists?
and connected another people as
Made by them.
Yes, if there somebody wanted to buy, they can buy.
bridge. It's people who is uh,
But
No, it's not.
who is as usually as you and
these things you have done though.
Yes, everything.
another people.
Okay, okay, I
Yeah,
And
understand.
and this very good gift for um,
mostly like jewelry, it's made by them.
Okay, but some arts by them, for example?
and neighbor, friends, maybe brother, maybe
Yes.
Yeah, that's really
Алинка, Алин,
sister.
beautiful.
ты чего делала?
Yeah.
Can I get one uh, for my mother? Because today is a Mother Day.
Of course, of course, of course, of course.
It's not...
Also, Olga asked.
Dobra, a więc my jesteśmy w takiej miejscówie, która jest chyba takim ośrodkiem dla osób zaburzonych. Udało się wyjść z backroomsów i generalnie właśnie ta pani, którą spotkaliśmy na lotnisku, zaprosiła nas tutaj. No i przyszliśmy i ona nas oprowadziła w ogóle po całym budynku, pokazała nam ich pracę, dała nam, w sensie nawet dostaliśmy prezenty takie fajne. Miesiąc temu bym się nie spodziewał, że będę w Nowym Jorku, na Brooklynie, w środku Brooklynu, w jakimś budynku, w jakimś ośrodku, gdzie jakaś pani Rosjanko-Amerykanka będzie nas oprowadzała po tym budynku i mówiła, co tutaj się dzieje. Jezu, to jest tak jakby niespodziewane dla mnie, że aż mnie to dziwi strasznie, ale fajnie.